W kolejnym programie na wersji roboczej Jest pytanie, jest odpowiedź. Odpowiem na pytania dotyczące tego, czy można zablokować port w Odessie, czy Kozacy to Ukraińcy, czy Rosja przyłączy kolejne 4 obwody w jakiejś perspektywie czasu i jakby to miało wyglądać. Odpowiem na pytanie o to, co stanie się, co grozi Polsce po zakończeniu działań wojennych na Ukrainie, jakie są scenariusze, a także dlaczego GRU nie przeprowadza, bądź być może przeprowadza, służby rosyjskie przeprowadzają zamachy poza linią frontu, być może tam się coś jednak dzieje. O tym w kolejnym programie na wersji roboczej. Zachęcam do oglądania. Dzień dobry, witam Państwa, witam w te niedzielne popołudnie. Z tej strony Krystian Jachacy, wersja robocza. Dzisiaj poodpowiadamy sobie na pytania, bardzo ciekawe pytania, które przesyłacie. Zachęcam do ich wysyłania. Będę je sukcesywnie łączył w pewne tematyczne bloki i co tydzień będę na nie po kolei odpowiadał. Także nie przedłużając, zachęcam do polubienia, udostępnienia tego materiału, zrzutka BuyCoffee dla osób, które chcą mocniej wesprzeć moją pracę. To jednak w jakimś stopniu pomaga i pozwala zająć się tymi tematami, a tematy są bardzo, bardzo znaczące i zaczniemy od pytania Wilka Nocnego 5854.
Czy możliwe jest całkowite zniszczenie lub zablokowanie portu w Odessie poprzez zatopienie znajdujących się tam okrętów? Czy Rosja powinna tak odpowiedzieć za ataki na rosyjskie tankowce?
Jeśli chodzi o możliwości zablokowania portu w Odessie, to taka metoda zatopienia statków, na przykład przy wejściu do portu, co zdarzało się podczas II wojny światowej dość nagminnie, to są metody takie fizyczne, materialne, a na to dużo skuteczniejsze metody, aby ten port w Odessie i okoliczne porty w Czarnomorsku i tak dalej, żeby te porty naddunajskie chociażby, w Izmaile port, te porty ukraińskie, żeby zablokować. A Rosjanie robią to od dłuższego czasu, szczególnie po tej wypowiedzi, to się zintensyfikowało po tej wypowiedzi Władimira Putina, który publicznie odpowiedział na ukraińskie ataki na rosyjskie tankowce na Morzu Czarnym.
Jeśli to się utrzyma, rozważymy, nie mówię, że tak, ale rozważymy, środki odwetowe wobec statków tych krajów, które wspierają Ukrainę w tych operacjach, w tych działaniach pirackich. Najbardziej radykalnym rozwiązaniem byłoby odcięcie Ukrainy od morza. Wtedy w ogóle nie będzie mogła dopuszczać się piractwa.
Także po tej wypowiedzi Putina w tym miesiącu doszło do zupełnej eskalacji tych działań, tak jak wspomniałem. I to nie jest tak, że Rosjanie co parę tygodni bombardują magazyny w porcie w Odessie, tylko, czy czasem żurawie niszczą portowe, co utrudniało, uszkadzało ten port, ale zaczęli robić coś znacznie poważniejszego. Rosjanie w obwodzie odeskim w regionie nadmorskim zaczęli po prostu niszczyć, konsekwentnie niszczyć infrastrukturę energetyczną. Takie uderzenia kiedyś formułowali wobec całego terytorium ukraińskiego, jeśli chodzi o liczbę dronów Geran, ich skuteczność, ich rozwój. W tym momencie forsują już nawet w ramach jednego regionu dziesiątki Geranów, dawnych dronów Shahed po modernizacji rosyjskiej Geran. One uderzyły w kilkanaście podstacji energetycznych, transformatorowych w obwodzie odeskim, uszkodzenie znów elektrociepłowni, uszkodzenie infrastruktury energetyki portowej, zniszczenie chociażby, czy bardzo poważne uszkodzenie mostu zwodzonego Zatoka na południe od Odessy, gdzie Rosjanie po raz pierwszy użyli bomby lotnicze, bomby szybujące KAB lub FAB, użyli w ramach uderzenia lotniczego połączonego z uderzeniem dronowym, czyli tak naprawdę musieli w osłonie myśliwców rosyjskie bombowce czy samoloty wielozadaniowe musiały podlecieć na odległość mniej więcej 100 km od linii brzegowej, żeby wypuścić te bomby szybujące naprowadzane satelitarnie.
Это уже 13 или какой, блядь.
Także to było bardzo poważne uderzenie, bardzo poważne środki, żeby po prostu odciąć infrastrukturę obwodu odeskiego i uszkodzić jak w największym stopniu uszkodzić ten port. Także ten port jest atakowany, są bardzo duże problemy dla Ukraińców. Poza tym Rosjanie zaczęli niszczyć też statki, które się w tym porcie znajdowały, co wywołuje oczywiście reperkusje międzynarodowe, bo dzisiaj się pod różnymi banderami pływa, ale Rosjanie to robią, Rosjanie niszczą i statki w porcie, i infrastrukturę energetyczną, i żurawie. Kwestia jest tylko tego, jak Ukraińcy będą w stanie to naprawiać. Idzie im to coraz gorzej, więc faktycznie ta żegluga ukraińska jest w bardzo poważnych tarapatach, nawet pomimo tego, że oni wykorzystują, żeby się ukryć przed rosyjskimi atakami, Ukraińcy wykorzystują wody terytorialne i Bułgarii, i Turcji, i Rumunii. Ale po tym, jak Ukraińcy uderzyli na wodach terytorialnych Turcji w rosyjski tankowiec z tak zwanej floty cieni, no to wówczas Rosjanie zluzowali, puścili hamulce i po prostu zaczęli konsekwentnie niszczyć tą infrastrukturę portową. Jak będzie dalej, zobaczymy. Kolejne pytanie od Ryszarda Diakowskiego 6794.
Bardzo proszę rozjaśnić, wyjaśnić wątpliwości narodowe Ukrainy. Czy Kozacy to Ukraińcy?
Kwestia przynależności narodowościowej, narodowej, etnicznej Kozaków byłaby w ujęciu historycznym bardzo złożona, ponieważ Kozacy nie są grupą narodową, czy nawet do końca etniczną. Oni byli historycznie grupą, wspólnotą wojskowo-społeczną, stanem, można by powiedzieć klasycznie stanem, nawet nie klasą, tylko stanem społecznym, który grupował ludzi żyjących na pograniczu, zorganizowanych po wojskowemu, zorganizowanych czy w Rzeczpospolitej, czy później w Rosji, do obrony granic, obrony pogranicza zasiedlania też tych terenów, tak zwanych dzikich pól. Także no jest to pewna grupa społeczna, społeczno-wojskowa, na wzór wojskowy, a niekoniecznie grupa etniczna. W Rosji niewielu ludzi zresztą deklaruje się jako etniczni kozacy, narodowość kozacka, to jest bardzo marginalne wskazanie w tych spisach powszechnych. Także tutaj kozacy nie są narodem, są stanem. A jak wygląda ich poczucie narodowe? Możemy zobaczyć chociażby po tym, jak proporcjonalnie biorą oni udział po obu stronach konfliktu ukraińskiego w szeregach jednej armii czy drugiej, po stronie armii ukraińskiej czy po stronie armii rosyjskiej. Biorąc pod uwagę duże zaangażowanie jednostek kozackich czy odwołujących się do tradycji kozackich już w 14 roku po stronie separatystycznej, ze szczególnym uwzględnieniem Ługańskiej Republiki Ludowej, która wówczas powstała, tej republiki separatystycznej, ale i po stronie Donieckiej Republiki Ludowej także funkcjonowały jednostki odwołujące się do tej tradycji kozackiej. No po stronie ukraińskiej czegoś takiego nigdy nie było i nawet po 22 roku na Ukrainie de facto nie powstała żadna formacja, którą moglibyśmy określić jako kozacka. Często oczywiście w mediach czy w przekazie ukraińskim oni się odwołują do tradycji kozackiej, nawet te krzyże, które oni malują sobie jako znaki taktyczne na czołgach, na transporterach, no to jest odwołanie do tradycji krzyża takiego kozackiego. Tyle tylko, że poza tą sferą oficjalną, poza takimi odwołaniami jako do narodu o takiej etnogenezie kozackiej, faktycznie nie ma takich struktur kozackich po stronie ukraińskiej. To są naprawdę nieliczne bractwa, stowarzyszenia kozaków, czy podolskich, czy zaporowskich. Jest ich bardzo, bardzo niewielu. Można by odnieść wrażenie, że jest to kreowane odgórnie, a nie oddolnie. Po stronie rosyjskiej jest zupełnie inaczej, bo oczywiście w przekazie oficjalnym także wykorzystuje się kwestię propagandowo, kwestię kozacką, biorąc pod uwagę to, że Rosjanie na przykład w obwodzie zaporowskim stworzyli milicję ludową, czyli taką formację kolaboracyjną z lokalnych mieszkańców prorosyjskich, rosyjskojęzycznych, czy po prostu Rosjan zaporowskich, no to oni też chodzą w czapkach kozackich, odwołują się do tradycji kozackich, często można zobaczyć po stronie rosyjskiej symbole kozackie, są całe szkoły nawet na terenach zajętych przez Rosjan w Ługańskiej właśnie Republice Ludowej jest cały korpus kadetów kozackich, taka szkoła kozacka wojskowa, oni później trafiają do armii rosyjskiej jako przyszli żołnierze. Także po stronie rosyjskiej jest bardzo mocne wykorzystywanie i odwoływanie się do tej historii kozackiej. Czy to ma uzasadnienie? No generalnie ma, ponieważ zarejestrowane kozackie towarzystwa, takie wojskowe, pod państwowym nadzorem rosyjskim, czyli publiczne takie zarejestrowane stowarzyszenia, no one mogą liczyć 150 nawet do 200 tysięcy ludzi. Kilkanaście tysięcy, co najmniej kilkanaście tysięcy osób O takiej tradycji ze środowisk kozackich funkcjonuje w rosyjskich barsach, czyli takiej bojowej rezerwie, wojskowej rezerwie żołnierzy starszych, starszego trochę pokolenia, 40-50-latków, którzy walczą na froncie. Bardzo zresztą dobrze walczą, chociażby żołnierze z barsów, z tych batalionów, ci rezerwiści, starsi rezerwiści, oni chociażby zatrzymali na pierwszej linii kontrofensywę Załużnego na Zaporożu notabene. Także no to są żołnierze wytrwali, walczący, nie cofający się, starsi, doświadczeni życiem i doświadczeni wojskowo, więc tutaj ci kozacy są mocno aktywni po stronie rosyjskiej i nawet na tej linii stykowej pomiędzy ukraińskością a rosyjskością, no to zdecydowana większość kozaków czy ludzi odwołujących się do kozaczyzny wybiera tożsamość rosyjską i tak też zdecydowaną większość kozaków, ale oczywiście nie wszystkich można by postrzegać jako ludzi o narodowości po prostu rosyjskiej, odwołujących się silnie do tej tradycji kozackiej. Kolejne pytanie od Zejk 1337.
Wspominał pan o tym, że w rosyjskiej sferze publicznej mówi się o przyłączeniu następnych 4 obwodów do Federacji Rosyjskiej. Jakie szanse widzi pan na coś takiego i w jaki sposób miałoby to wyglądać? Rosjanie po zdobyciu resztek Zaporoża i Doniecka po prostu znowu wpisaliby do konstytucji następne obwody i od teraz wymagaliby także ich? Czy jakkolwiek realne jest to, aby Zachód był w stanie to zaakceptować?
Jeśli chodzi o historię związaną z kolejnymi czterema obwodami, które Rosjanie w swojej infosferze wskazują jako kolejny etap zajmowania Ukrainy, kolejny etap przyłączania do Federacji Rosyjskiej obwodu, no przede wszystkim, mówiąc wprost, obwodu odeskiego, mikołajowskiego, dniepropietrowskiego i charkowskiego. No, czasami też się pojawia obwód sumski czy czernichowski. No, pojawiają się one z tegoż względu, że Rosjanie z jednej strony już są w obwodzie dniepropietrowskim, zajęli jego niewielką, ale jednak część. Bardziej znaczącą część obwodu charkowskiego zajmują i jest administracja, o której czasami wspominam. Jest też zajęcie części obwodu sumskiego, gdzie także w okolicach Sumy, no zresztą trwa teraz tam natarcie rosyjskie, ale mamy też do czynienia, o czym mało kto pamięta, z sytuacją, gdzie Mierzeja Kinburska, Mierzeja Kinburn, ona została przyłączona przez Rosjan do obwodu chersońskiego, ale ta mierzeja jest, patrząc z punktu widzenia ukraińskiego, administracyjnie częścią obwodu mikołajowskiego. A uprzedzając jedno z kolejnych pytań, Rosjanie także zajmują niewielki obszar, takie zakole nadgraniczne, rzeczne. Nie jest bardzo to zamieszkany obszar, ale część obszaru obwodu czernichowskiego także jest w rękach rosyjskich. Także oczywiście to są, mógłby ktoś powiedzieć, ciekawostki geograficzne, ale Rosjanie naruszyli praktycznie wszędzie granice ukraińską. No i ma to pewne konsekwencje polityczne, bo za darmo się stamtąd nie wycofają. Także moim zdaniem, jeśli armia ukraińska będzie się dalej cofać, to Rosjanie gdzie tylko będą mogli, to będą wchodzili, będą negocjowali i mała jest szansa na to, że Ukraina, jeśli ten konflikt będzie trwał dalej, obroni te wymienione obszary, te obwody, ponieważ Rosjanie są bardzo żywo zainteresowani dotarciem do Mołdawii, do Naddniestrza, wejścia na Bałkany, co zawsze było po wejściu do Odessy, przejęciu Odessy przez Rosjan czy Związek Radziecki, zawsze to był powrót do aktywnej polityki bałkańskiej. Także Rosjanie, im dłużej będzie trwał ten konflikt, tym więcej wezmą i te obwody po prostu mogą zostać przyłączone w podobnej formie, czyli Rosjanie zajmują część obwodu albo wpada w ich ręce, jeśli by mieli do czynienia z upadkiem armii ukraińskiej, co też przecież nie jest wykluczone, biorąc pod uwagę jej obecną kondycję. Po prostu Rosjanie wchodzą do obwodu dniepropietrowskiego, zajmują część albo cały, robią referendum, przyłączają do Rosji. To wszystko będzie wyglądało tak samo, jak wyglądało w przypadku Zaporoża czy Chersońszczyzny. Czy tak się wydarzy? Zobaczymy. Jeśli konflikt się będzie przedłużał, to bez wątpienia tak. Kolejne pytanie od Marty D.
Ja mam pytanie, jakie są możliwe scenariusze dla Polski, kiedy ustaną działania wojenne? Jakie czekają nas zagrożenia?
Tutaj oczywiście zagrożeń po skończeniu tego konfliktu jest dla Polski bardzo dużo, ale biorąc pod uwagę obecną sytuację w Polsce, przewidywalną sytuację, że będą rządziły ugrupowania prozachodnie, proukraińskie, proukraińskie w tym wydaniu Zełenskiego, Budanowa czy Załużnego, czyli takiej Ukrainy neobanderowskiej, prozachodniej, skorumpowanej, antyrosyjskiej i skrycie antypolskiej. Jeśli tak będzie jak jest, no to z jednej strony oczywiście po przegranej, przewidywalnej przegranej Ukrainy w tej czy innej wersji, gdzie ta Ukraina pozostanie nadal jakąś Ukrainą, czy zostanie w jakiś sposób podporządkowana Rosjanom w ramach państwa związkowego, czy jakiejś marionetki, to po prostu duża część populacji, która opowiedziała się przeciwko Rosjanom w mocnym stopniu, odwołująca się do haseł neobanderowskich, no po prostu będzie musiała te tereny opuścić. I gdzie je opuści? No pojadą do Kanady, niektórzy do rodziny, pojadą do Niemiec, do pracy, ale część z nich pojedzie do Polski. Oni pewnie będą organizowani w różnego typu jakieś grupy paramilitarne. Polska przy obecnej polityce będzie się starała, no chyba że Amerykanie powiedzą jasno, że nie, postawią temu weto, co też jest możliwe, ale sama Polska w obecnym scenariuszu organizowałaby tych ludzi w jakieś grupy zbrojne, tak jak to robili z Białorusinami antyłukaszenkowskimi, których później wysyłano do walki na Ukrainę. To zachęcam do obejrzenia tydzień temu programu o tym, ilu ludzi było w pułku Kalinowskiego, jak to wyglądało, mówiąc już w czasie przeszłym o tym pułku, ze względu na straty. Ale moim zdaniem dużo ważniejszą kwestią jest ta kwestia społeczna, czyli nie tyle polityczna, co społeczna, że po prostu bardzo dużo ludzi z Ukrainy przyjedzie do Polski, część z nich pojedzie dalej na zachód, część z nich zostanie i oni będą z PTSD, z tą traumą po froncie, oni będą się, łączyły się rodziny, część rodzin już tu ma drugie życie, tak? Już jakieś Ukrainki się powiązały z Polakami, a tu się okaże, że chłop wraca z frontu i się dowiaduje, że jego żona już ma nowego sympatyka w Polsce, więc no tutaj będzie też pewno niektóre sytuacje rodzinne <laughs> będą bardzo trudne, ale to zostawmy. No po prostu mówiąc na poważnie, no Polska będzie musiała zorganizować albo ich nie wpuścić, ale mówię, w wariancie takim jakim jest, to po prostu ich wpuści, oni do Polski przyjadą, będą tu się mościli, już część z nich jest tu umoszczona w Polsce. Będziemy mieli jeszcze większą diasporę ukraińską, jeszcze większe spory. Będzie też wzrost przestępczości, bo taki człowiek, który walczył 4 lata na froncie, przeżył ten front, ma jakieś rany psychiczne, fizyczne, on po prostu pójdzie w bandyterkę. Będzie coraz więcej gangów, nie tylko gruzińskich, czy jakichś tam powiedzmy kaukaskich, czeczeńskich, tylko będą w Polsce masowe gangi ukraińskie, samodzielne gangi ukraińskie. Oni się połączą z przestępczością na Ukrainie powojennej, gdzie będzie jeszcze wiele lat trudno zaprowadzić pokój i spokój i praworządność. Nawet Rosjanie, jeśli wejdą na całą Ukrainę, to będą się z tym borykali i zdają sobie z tego sprawę. Także to będzie przestępczość, konflikty społeczne, konflikt z Rosją, konflikty graniczne, bo moim zdaniem jeśli Polska będzie dalej prowadziła taką politykę, a Ukraina się w jakimś stopniu odwróci, to nawet w Polsce te media zaczynają dostrzegać takie ryzyko, że ta Ukraina może się odwrócić i być znowu prorosyjska czy związana z Rosją jakimś sojuszem, no to wówczas tak naprawdę przy obecnej polityce cała nasza wschodnia i północna granica będzie zagrożona. Tak, będzie zagrożona, ponieważ państwo polskie będzie prowadziło wojowniczą, wojującą politykę z tym właśnie podmiotem w Moskwie, który będzie miał w sojuszu i Mińsk, i Kijów, czy tam Charków, zobaczymy jak to się rozstrzygnie, więc to będzie bardzo trudna dla Polski sytuacja i to będzie nas niestety wpychało jeszcze bardziej w zależność od Zachodu, taka samospełniająca się groźba, że wojujemy z Rosją, wojujemy później z Ukrainą, Ukraina też już będzie obiektem nienawiści ze strony Warszawy i tych elit, także wojujemy z Mińskiem, Kijowem, wojujemy z Moskwą, więc Ameryko ratuj, tak? No taka samospełniająca się przepowiednia, że robimy krzywdę sąsiadowi, wspieraliśmy go w tym konflikcie, pchaliśmy go do tego konfliktu, on nam to teraz słusznie wypomina, bo Ukraińcy będą mieli żal o to do Polski, każdy woli mieć do kogoś innego niż do siebie. Także to będzie bardzo trudna kwestia dla każdego z nas na każdym poziomie. Kolejne złożone pytanie, które ja starałem się syntetycznie odpowiedzieć w jednym, od 94 Piotr.
Dlaczego GRU nie przeprowadza zamachów? Jak daleko od linii frontu działają grupy rozpoznawczo-dywersyjne Rosjan? Co się dzieje na odcinkach granicy sprzed 2022, obwody sumski, czernichowski? Coś się tam dzieje, czy tylko umacnianie granicy i spokojna służba, zarówno po jednej i drugiej stronie?
No cóż, tutaj nie powiedziałbym, czemu GRU, SVR, FSB czy inne służby rosyjskie nie przeprowadzają zamachów, ponieważ w mojej opinii zabójstwo 30 sierpnia tego roku Andrija Parubija, bardzo ważnej osoby w kontekście Majdanu w Lwowie, czy zamordowanie 14 marca też tego roku Demiana Hanula, czyli takiej postaci banderowskiej, takiego siepacza odeskiego ze środowisk neobanderowskich, zamordowanie tych dwóch osób przez Ukraińców Osoby złapane przez Ukraińców wywodzących się z wojska, kombatantów można by powiedzieć. Moim zdaniem to są przez Rosjan w ten czy inny sposób inspirowane zabójstwa, nie tylko taka prosta zemsta jakiegoś zdesperowanego, sfrustrowanego weterana, ale Rosjanie będą korzystali przede wszystkim z Ukraińców i z zabójców z cyngli pochodzenia ukraińskiego, a nie sami będą sobie tym brudzili ręce. To jest też sprawa wewnątrzukraińska i z pomocą Rosjan wielu Ukraińców będzie rozliczało tych banderowców, po wojnie pewnie mordować w ramach jakiejś osobistej wendety, czy właśnie ze wsparciem z podszeptu rosyjskiego. To się dzieje i to będzie miało miejsce. A jeśli chodzi o dalszą część pytania, to ta granica z 22 roku w obwodzie sumskim jest oczywiście naruszona. Rosjanie, tak jak już wspomniałem wcześniej, prowadzą tam natarcie, Ukraińcy próbują się bronić, żeby Rosjanie nie podeszli z artylerią pod Sumy, nie sparaliżowali logistycznie tego miasta. Tam walki trwają, ale pewnie dużo ciekawsze dla pytającego i naszych widzów jest to, czy chociażby w obwodzie czernichowskim, bliżej granicy, czy tego trójstyku rosyjsko-białorusko-ukraińskiego, czy tam się coś dzieje? Dzieje się sporo. Tam oczywiście mamy mgłę wojny, bo tam różne grupy dywersyjno-rozpoznawcze, specnaz rosyjski infiltruje sobie po cichu te tereny. Jest w stanie nawet czasami na dziesiątki kilometrów wejść, nawet potrafią drony odpalać sobie z terytorium ukraińskiego, prowadzą różne działania wywiadowcze, wysadzają mosty. To wszystko ma miejsce, dzieje się to powolutku, po cichu, ale się dzieje i ta granica nie jest granicą uporządkowaną. Ukraińcy także próbowali, co było w Polsce mocno medialnie podnoszone, także wielokrotnie próbowali naruszać tą granicę rosyjską, nie tylko podczas ofensywy kurskiej, ale starali się także wysadzać obiekty, porywać pograniczników. Pogranicznicy rosyjscy zresztą bardzo twardo wielokrotnie bronili tej granicy wraz z jednostkami. Generalnie ta granica jest przez obie strony tak pilnowana, że są czujki, są punkty obserwacyjne, a jeśli się coś dzieje, przyjeżdża rezerwa. Nikt tam nie robi stałej linii obrony, czy po jednej, czy po drugiej stronie, poza obwodem sumskim czy charkowskim już w tym momencie, ale są to takie dozorowane granice i grupy dywersyjno-rozpoznawcze z jednej czy z drugiej strony cały czas buszują, grasują, walczą ze sobą, robią na siebie zasadzki. Mógłbym tutaj załączyć filmiki z tego ze strony rosyjskiej, ale one są tak mocno plus 18, że po prostu YouTube zrzuciłby ten materiał, więc ja tego nie będę robił. Możecie je znaleźć na moim Xie, jeśli poszukacie.